Kupiłem sobie szafę z Agata Mebli, ale popełniłem sobie jeden błąd, więc wy tego nie zróbcie. Zamówcie montaż, nie bądźcie tacy jak ja. Nie myślcie, że sami to zrobicie. Oczywiście, sami to zrobicie, ale jakim to będzie kosztem? No i tak, przyjechała szafa, zadzwoniłem oczywiście ja do ziomka, bo sam bym sobie nie poradził. Szafa jest ogromna i sama osoba, która będzie to składać, to po prostu jest nierealnie. Najlepiej składać to z kimś. No i akurat miałem tu ziomka, zadzwoniłem do niego, przyjechaliśmy, otwieramy kartony, wszystko tam segregujemy, jakieś śrubki i tak dalej, patrzymy, czy wszystko się zgadza, żeby nie było, nie wiem, w trakcie składania nam zabrakło tam czegoś. Patrzymy instrukcję i w instrukcji jest napisane 2,5 godziny. Ja myślę, Jezus Maria, 2,5 godziny ja jeszcze zdążę w piłkę pograć, jakieś tam swoje rzeczy ogarnę, coś porobię. Zaczynamy składać i po prostu ja już sobie myślę, że zostaniemy tu na pewno do wieczora. No i co ja wam powiem, składaliśmy to 9 godzin i nawet tego nie zdążyłem jeszcze do końca zmontować. Zostało nam jakieś tam drobne rzeczy, ale to już sam mogę sobie poradzić tam przed pracą albo po pracy. I co chciałbym wam powiedzieć, że dużo rzeczy z instrukcji się nie zgadzało. Patrzyliśmy i sprawdzaliśmy to kilka razy, czy nie popełniliśmy jakiś błąd, ale my nie. Błędy byli w instrukcji, więc osoby, które chcą sami to składać jak my, no to najpierw trzeba, wydaje mi się, przeczytać instrukcję, sprawdzić, czy wszystko jest ok, czy wszystko by się zgadzało i czy wszystko gra, a później składać, albo oczywiście zamówić montaż. I ja wam polecam montaż. Niestety Agata meble nie zaproponowała, a i ja już sam pomyślałem, że sam sobie poradzę. No ale niestety. No ja sobie złożyłem, montaż jest, wszystko stoi, ok, super, elegancko, ale jakim kosztem to trwało 10 godzin, więc nie polecam.